Dzień dobry w kolejny jesienny, słoneczny dzień. Ja tym razem witam Was z Mokotowa, a jestem na ulicy Tenisowej. Jest to ulica dość niezwykła, taki zakamarek Starego Mokotowa. Niezwykła jest też z tego względu, że jest to jedna z nielicznych ulic Warszawy, gdzie numery parzyste i nieparzyste mieszczą się po tej samej stronie ulicy. No ale nie to chciałem dzisiaj Wam pokazać. Chciałem Wam pokazać kamienicę, która no, jest, pamięta czasy wojny, a pamięta również poprzez swoją elewację, ponieważ widnieją na niej ślady po kulach. Zobaczcie, bo, bo tutaj nie chodzi raczej o moje opowiadanie, a o to, jak ta kamienica po prostu wygląda.
Jak sami widzicie, elewacja jest dość mocno podziurawiona. Pamiętajcie, że Mokotów w czasach drugiej wojny światowej był miejscem e, wielu, wielu walk. No i tutaj na tym budynku ślady po kulach się zachowały. Sam budynek też jest bardzo ciekawy. Widzicie tą klatkę schodową. W środku są przedwojenne mozaiki na, na ziemi. No do środka niestety nie uda mi się wejść, chociaż oczywiście próbowałem. Natomiast drzwi są zamknięte. Zobaczcie budynek z tej strony. No a także w przybliżeniu widać, jakie rany nosi, nosi ten budynek. Drugim ciekawym obiektem jest budynek przy Tenisowej siedem. Jest to dworek z lat dwudziestych, który również robi wrażenie, już nie ostrzelaną elewacją, ale samą, samą po prostu architekturą.
Ja spaceruję dalej, a Wy dajcie proszę znać w komentarzach czy w wiadomościach prywatnych, czy takie serie opowieści o uliczkach warszawskich Was interesują, no i czy chcecie po prostu więcej. Do zobaczenia.